Proszę Państwa, przed nami święta. Najpierw będziemy mieli Wszystkich Świętych. Wszystkich Świętych i tutaj ja już wielokrotnie na ten temat mówiłem, od razu zarzucą nas tematem Halloween. Jakieś dynie wydrążone, wyszczerzone ze świeczką w środku, e, jakieś, prawda, e, e, marsze zombie, prawda, jakieś takie marsze żywych trupów i tak dalej, i tak dalej. I w sklepach pojawią się właśnie te wyszczerzone dynie, jakieś maski, jakieś stroje i tak dalej, i tak dalej. To wszystko robią handełesy. Handełe, handełe. Po co? Żebyśmy wypróżniali nasze kieszenie, a oni napełniali swoje. Cały cyrk zbudowany wokół tych rzeczy. Ja już mówiłem wielokrotnie, skąd się to wzięło, to całe, ten cały Halloween od takiego staroceltyckiego, pogańskiego święta Samhain, gdzie składano nawet ofiary z ludzi. Takie bóstwo Crom Cruach było, tak, składano mu ofiary z ludzi i dopiero święty Patryk i chrześcijaństwo położyły temu kres, ale irlandzcy imigranci zabrali te wszystkie zwyczaje swoje do Ameryki i tam zrobili, zrobiono z tego Halloween i ten idiotyczny zwyczaj łażenia, prawda, w przebraniu różnych duchów, upiorów. Ja widziałem w Stanach w sklepach maski, na przykład, gdzie policzek był taki wygryziony w tej masce przez robaki i tam kilka robaczków na tym policzku, prawda, takich, takie rozkładające się truposze i tak dalej. No i chodzenie po domach, jak u nas w Polsce się chodziło po ostatkach, to tam chodzą, tam, tam chodzą, prawda, dzieciaki poprzebierane za różne strzygi, upiory, wampiry, truposze i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, e, i tutaj pytanie, czy my musimy naśladować Amerykę albo jakikolwiek inny kraj? Przecież my mamy swoje zwyczaje. Ja pamiętam czasy, kiedy na Wszystkich Świętych ludzie chodzili w zadumie, stali nad grobem, wspominali tych spoczywających tam w tym grobie, a dzisiaj stoją nad grobem, często ja to widzę, stoją nad grobem, palą papierosy i gadają o interesikach. To już nie jest polskie. Wszystkich Świętych. Się wspomina o Wszystkich Świętych, a dzień zaduszny, czyli ten dzień poświęcony innym zmarłym niż święci, jest dzień później. Ale też ludzie chodzili na te cmentarze. Ja pamiętam czasy, kiedy groby były, to były takie kopczyki ziemi obramowane prostymi deskami, wetknięty krzyż drewniany czy metalowy. Teraz wszystko beton, lastriko, marmur, granit, Bóg wie co.
Nie można przejść. Nie ma miejsca, żeby przejść nieraz między grobami, trzeba daleko obchodzić. Skąd to się wzięło? No na wschodzie to są jeszcze inne zjawiska. Widziałem takie filmiki, takie zdjęcia z Rosji, że jakiś nowobogacki sobie zrobił nagrobek z marmuru, prawda, przedstawiający najnowszy typ Mercedesa. No tu zawsze się wyróżniały na naszych cmentarzach grobowce cygańskie. Bo taki full wypas, jak to się mówi, straszne pieniądze to musiało kosztować. Wystarczy iść w Łodzi na cmentarz na Kurczaki i tam jest takich grobowców sporo. No, nie było kiedyś mowy o tym, żeby przy okazji Wszystkich Świętych pod cmentarzami rozkładały się całe kramy, jak na odpusty. Obwarzanki, wata cukrowa, ale są całe stragany, proszę Państwa, chleb domowej, domowego wypieku. Tak, całe stragany. Pójdźmy pod cmentarz na Kurczaki. Tak, w Łodzi. Wszelkiego rodzaju żarło. I ludzie po prostu żrą. Bigosik jakiś, coś tamtego. Tego kiedyś nie było. Skąd się to wzięło? Zastanówmy się, kto to przy, przywlókł, kto to narzucił. Kto, na, kto przywlókł do Polski Halloween, kto przywlókł do Polski te wszystkie walentynki, jakieś inne rzeczy. Handlarze zza oceanu. Handlarze, proszę Państwa. Oni chcą nas wydoić z pieniążków. Dzieci. Reklama kierowana do dzieci. Dziecko wyje w sklepie, wierzga, wyje, pluje. Kup, kup, kup. Ktoś za tym stoi. Musimy się na to wyczulić. Teraz mamy w sklepach świeczki, znicze, różne akcesoria. Proszę Państwa, dzień po Wszystkich Świętych pojawią się choinki i Mikołaje. Bo już handełes czyha na naszą kieszeń, handełes już czyha, czyha na nasz portfel, już zastąpi te znicze Mikołajami. A jak się skończą święta Bożego Narodzenia? Ledwo się skończą, od razu się czekoladowe zające pojawią. Handełe, handełe. Czy my musimy temu wszystkiemu ulegać? Czy my nie mamy naszych polskich zwyczajów? Czy nie mamy polskiej tradycji? Zapomnieliśmy. Zapomnieliśmy. Albo tak pozwoliliśmy zawładnąć naszym, naszymi umysłami środkom przekazu, że nam wklepały.
Że my teraz będziemy, jeżeli mamy dom jednorodzinny, to sobie będziemy wieniec na drzwiach wieszali, jak w Ameryce, prawda? Tak. Że będziemy tam, no, zaraz po dziewięćdziesiątym roku, szczególnie na zachodzie, w zachodniej części kraju, pojawiły się całe hordy kiczowatych, glinianych krasnali. To z Niemiec przyszło. I tam na za, na za, w zachodnich regionach przygranicznych to całe były tam te wystawy takie, bo Niemcy przyjeżdżali, kupowali masowo te krasnale w Polsce, bo były dużo tańsze niż u nich. Czy my musimy temu wszystkiemu ulegać? Naprawdę? Proszę Państwa, i zwróćmy uwagę na jedną ciekawą rzecz, że czy to będzie Wszystkich Świętych, czy to będzie Boże Narodzenie, czy to będzie Wielkanoc, tam nie ma Boga, tam nie ma Jezusa. Przy okazji Wszystkich Świętych, no to nam się serwuje jakieś, jakieś Halloweeny, jakieś truposze, jakieś i tak dalej, a nie ma zmartwychwstania. Nie ma tej refleksji, że idziemy na cmentarz, widzimy groby, że ci ludzie oczekują zmartwychwstania. Kiedyś oczekuję zmartwychwstania umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie, w wyznaniu wiary. Tak. Ile jest tego myślenia dzisiaj? Ilu z nas, idąc na cmentarze na Wszystkich Świętych, myśli o tym, że grób jest tylko bramą przejściową do innego świata, że kiedyś będzie zmartwychwstanie. A gwarantem tego zmartwychwstania jest pewna osoba. Jest Jezus z Nazaretu. No, tym bardziej mówimy tak zwane Boże Narodzenie. My jeszcze w Polsce mówimy Boże Narodzenie, ale na Zachodzie to już się mówi jakieś, że to, to, to są wakacje zimowe. Tam nie ma już takich kart typowych. Znaczy są takie sklepy, ale to, to jest już taki odprysk. Są seasonal greetings, tak. Nie ma Merry Christmas, tylko seasonal greetings. Tak. Nie ma świętego Mikołaja, proszę Państwa, w czapce tutaj w tym, w mitrze biskupiej, tylko jest Santa Claus. Tylko jest Santa Claus. Nie ma Christmas, jest Xmas przez X.
Nie ma Christmas, bo jest, nie ma Chrystusa. Chrystus został wyrugowany z mentalności ludzi Zachodu. Xmas, seasonal greetings i nie ma świętego Mikołaja. W mitrze biskupiej z pastorałem jest Santa Claus. Krasnal czerwo, z czerwonym nochalem, który gdzieś tam z Laponii z saniami ciągniętymi przez renifery, przez komin do domów wjeżdża. Tak jest na zachodzie. Santa Claus, pijany krasnal z czerwonym nochalem. Nie ma świętego Mikołaja, nie ma Chrystusa, nie ma żłóbka. Seasonal greetings, jakaś choineczka, nie wiadomo po co. Tak. No i ta Wigilia, proszę Państwa, jak w filmie Rozmowy kontrolowane. Śledzika, jakiegoś tam wódeczkę. No teraz, kiedyś to był dzień postny Wigilia, no teraz to już oficjalnie można i półbasa obalić, prawda, więc proszę Państwa, to się wszystko zmienia. Od czasu mojego dzieciństwa to się wszystko tak zmieniło, że no właśnie, gdybym nie uważał na to wszystko, to bym to łykał, ale ja uważam. Ja po prostu myślę, jak mi ktoś próbuje coś wciskać, to ja od razu doszukuję się intencji, a w jakim celu on mi to wciska? No, żeby mi coś sprzedać. A ja kupuję tylko to, co mi jest potrzebne do życia, a nie to, co mi reklama podpowiada. Ta reklama, ta propaganda na każdym kroku, w każdym wieku. Dzisiaj jechałem teraz tramwajem, jakaś klasa szkolna jechała z nauczycielem. Wszystkie dzieci, wszystkie, sto procent. Wszyscy tak. Telefonik i wpatrzeni w telefonik. A telefonik im pierze mózgownicę. Od rana do wieczora, bo siedzą po kilka godzin w tym. Co będzie? Trudno powiedzieć. Pytanie, gdzie są rodzice, dlaczego tego nie pilnują, bo oni już sami zostali niestety sformatowani w dużej mierze. Ale my bądźmy inni. Chcijmy być inni. To jest właśnie to, ta wola człowieku. Człowiek powinien chcieć się odróżniać od reszty. Nie być jak inni. Nie być stadem. Bądź sobą. Myśl samodzielnie.
Niech media ci służą. Możesz otworzyć internet, możesz poszukać gdzieś tam, ale uważaj. To, co ci podają, też sprawdzaj. Bo mogą ci podać coś nieprawdziwego. Przykład bardzo prosty. Tak popularne w naszych czasach słowo tolerancja. Proszę Państwa, kto wie, kto zna prawdziwe znaczenie słowa tolerancja? Tolerować coś to znaczy nic innego, jak cierpliwie coś znosić. A co cierpliwie znosimy? Ano to, czego nie akceptujemy. Ale w odruchu dobrej woli my to znosimy. Do pewnego momentu tolerancja ma swoje granice. Kiedyś matka niesfornemu dziecku mówiła, nie będę tego dłużej tolerować. Albo nie będę tego dłużej znosić. I to jest prawdziwe słowo, znaczenie słowa tolerancja. Tolerancja to nie to, że koło mnie jakiś tam dziwny człowiek, prawda, się kręci, e, narzucać, próbuje mi narzucać swoje e, różne rzeczy, a ja mam go tolerować. Nie, proszę Państwa. Tolerancja jest, jest wyrazem mojej dobrej woli. Ja go będę tolerował dotąd, dopóki nie będzie mi bruździł, dopóki mi nie będzie właził na moje podwórko, dopóki mi nie będzie zakłócał mojego życia. To będę go tolerował. A jeżeli będzie mi z butami wchodził w moje życie i narzucał swoje pseudowartości, to tu nie ma mowy o żadnej tolerancji. Ja mu powiem, a wynocha stąd. Widzimy, zmieniają nam słowa, zmieniają nam pojęcia. Wróćmy do korzeni, wróćmy do tradycji, wróćmy do tego, co kiedyś było. Powiedzą, o stary zgret siada przed kamerą i o panie, kiedyś to było, a teraz. Proszę Państwa, no było. Było bidnie, było siermiężnie, ale było normalnie. Białe było białe, czarne było czarne, kłamstwo było kłamstwem, łajdactwo było łajdactwem, kłamstwa, łajdactwa, złodziejstwa i tego typu rzeczy. Proszę Państwa, wręcz nie wolno nam tolerować. Nie wolno nam tolerować, bo jeżeli zaczniemy to tolerować, za parę lat obudzimy się z ręką w nocniku. Nie ma tolerancji dla zła. Nie może być tolerancji dla zła. Sięgajmy po stare słowniki, sięgajmy do starych znaczeń słów i będzie dobrze.